Gotowi, start! Radośnie z okrzykiem. O, na razie imponująco. W dniu dzisiejszym organizujemy szósty Sokólski Triatlon pod patronatem burmistrza Sokółki. No dzisiaj piękna pogoda dopisuje zawodnikom. Jest, woda jest ciepła, ponad dwadzieścia dwa stopnie. Przed zawodnikami w dniu dzisiejszym konkurencja składająca się z trzech dyscyplin. A to jest pływanie, jazda rowerem i bieg. Pływanie będzie na dystansie czterystu metrów, jazda rowerem na dystansie szesnastu kilometrów i do przebiegnięcia dwa tysiące trzysta metrów. Do zawodów dzisiaj zgłosiło się trzydziestu jeden zawodników, dwudziestu siedmiu mężczyzn i cztery kobiety. Zaraz po starcie konkurencji głównej, czyli triatlonu, przystąpimy do biegów dla dzieci. Dzieci będą miały do pokonania krótkie biegi w dystansie stu, dwustu oraz pięciuset metrów. Wszyscy chętni mogli się dzisiaj zgłosić do tych biegów, natomiast zawodnicy w konkurencji triatlon musieli przejść rejestrację elektroniczną wcześniej. Rejestracja była do czwartku, także tylu zawodników się zgłosiło. Życzymy im powodzenia i pobicia rekordów życio-, życiowych. Najlepsi zawodnicy otrzymają, najlepszych trzech zawodników i trzy zawodniczki otrzymają bony upominkowe do sklepu sportowego. Dodatkowo będziemy rozlosowywać cztery nagrody specjalne w formie takiego zwykłego, zwykłego losowania. Cztery nagrody specjalne dla losowo-, losowych zawodników, którzy ukończą dzisiejszy wyścig. Trzeba umieć pływać, trzeba jeździć na rowerze i biegać. Żeby ją ukończyć, nie trzeba wybitnych umiejętności, ale żeby zawalczyć o pierwsze trzy miejsca, no trzeba charakteryzować się na pewno dobrą wytrzymałością, szybkością i dobrą umiejętnością pływania. Tak, jest wielu stałych, stałych bywalców, jest kilku zawodników, którzy, których pamiętamy jeszcze z, z pierwszych naszych triatlonów, pierwszych startów. Także no jest, no wpisał się na stałe w kalendarz e, triatlonowy naszego województwa. Był jednym z pierwszych w ogóle w województwie. No mamy piękny, piękny akwen, piękną trasę dookoła, warto z tego korzystać i warto uprawiać sport na obiektach Ośrodka Sportu i Rekreacji w Sokółce.
Piotrek, Piotrek, weź może medale wręcz, bo dyrektora nie ma. Ej, wielkie brawa, Tomasz Jakubowski utrzymał przewagę po jeździe rowerem i melduje się jako pierwszy. Panie Tomku, wielkie brawa i parę słów, jak się biegło, jak się pływało, jak się jechało rowerem.
No trochę mogło być chłodniej, ale było, było dobrze.
Trasa wymagająca, czy raczej szybki sprint, prysznic i...
Nie, no raczej szybka, szybka trasa, fajna. W zeszłym roku byłem drugi, w tym roku wygrałem.
Gratulacje, panie Tomaszu. Jak trasa?
Koszmarnie się biegło, miałem kolkę, musiałem się zatrzymać i sporo straciłem. Ale jeśli chodzi o trasę rowerową, to jeździłem w miarę w porządku. To wszystko.
Gratulujemy. Drugie miejsce podczas Sokólskiego, szóstego Sokólskiego Triathlonu zajął Kacper Zaleski. Jak się biegło?
Ciężko bardzo. Słońce tak paliło, że naprawdę ciężko jeszcze po wczorajszych zawodach, gdzie się startować, to dzień po dniu.
Ale miejsce na podium jest świetne, gratulujemy.